Ale jestem głodna, ja pierdolę. Dopiero co żarłam. Idę zobaczyć, co mogę wpierdolić. No kurwa, pusto.
No co pusto? Wjebałem. To pusto. Gdzieś pewnie jeszcze leży jakieś zdechłe żarcie.
No pewnie. Jak zawsze kurwa wjebie wszystko. Masakra.
No to jedziemy się nawpierdalać.
Jak nie będziesz jechał szybciej, to obiecuję ci, że wjebie ci tą całą tapicerkę.
2,000 years later.
No w końcu.
Ja pierdolę.
Siema, daj pan 5 zeta.
Spierdalaj.
Dobra, ja chcę two for you.
Ale to nie McDonald's.
Chuj mnie to, ja chcę two for you.
Nie zrobię.
A zakład?
Dobra, zrobię.
Co to jest za muzyka? Zaraz się zesram.
Nie wiem, ale jedzenie do dupy mają. Tak jak i muzykę zresztą.
Dobra, spierdalamy, bo mi uszy jebną.
Masz, ale ohydne było.
Łe, ten frajer zniknął. Pewnie srać mu się zachciało.
Kto to kurwa jest?
Ale gdzie? Znowu masz zwid debilu.
Hej, ty kurwiorzu, co robisz przy moim samochodzie? W ryj chcesz?
Ej, to ten z programu, kto największym gejem jest. Pewnie chce was tam wjebać. Ha, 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 ha.
Po moim trupie.
Czyli pewnie zaraz.
Zamknijcie te ryje.
Ło kurwiks. To na pewno ten program dla gejów?
Zajebie chuja, obiecuję.
Siema kutasy! Chujowi jesteście, że daliście się tak złapać, ha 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 ha. Pewnie myślicie, że mi zjebiecie. Nic bardziej mylnego.
Zara mu wyjebie w ten telewizor. Siasz obsra chuj.
Najchętniej to bym was murzynom sprzedał i wyjechał do Dubaju w pizdu. No ale wracając, mam dla was kilka zadań, na których się wyjebiecie na te ryje. Na każdym z zadań czyha na was śmierć. Więc zepnijcie te dupy i pokażcie, że nie jesteście pizdy. Na szczęście pierwsze zadanie to zadanie dla debila. Gdzieś tu w tym pokoju schowałem klucz, więc pokażcie, że nie jesteście takimi debilami, za jakich was mam. I znajdźcie mi ten kutasiarski klucz.
Powodzenia.
No jebnięty.
Nie chce mi się słuchać tego jego pierdolenia. Dawaj, Martyna, zrób nam sesję na tle jego obsranego ryja.
Dobra uwaga. Na trzy mówicie sraka. 1, 2, 3.
Sraka.
Sraka.
Dobra, szukamy tego skichanego klucza. Ha, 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 kurwa mam.
Jebać chuja, ha, ha, ha.
No kurwa jak? Niemożliwe. Jak wy daliście z tym radę?
Normalnie pedale.
Łatwo z tobą, ha ha ha.
No dobrze, wy debile. To teraz macie przejebane. Chyba wiecie, co macie robić. Nie muszę wam mówić. Życzę wam, abyście spadli i aby jeden z tych kolców wbił wam się głęboko w dupę. Powodzenia, idioci.
No to dzida.
Tylko się nie wiebcie w te kolce, bo chujowi podwyższycie ego.
A, kurwa!
A nie mówiłam?
On jest ślepy, a o reszcie nie wspomnę.
Ja pierdolę. Udało się.
No szybciej z tą dupą, Kuba.
Dobra, spokój.
I teraz co?
Czekamy na tego geja. A ten kurwa co?
Dupę moczę.
Nie wnikam.
Nie no, następnego to już na pewno nie przeżyjecie.
Sklej chuja.
Następny jest tak trudny, że aż z wrażenia sraki dostaniecie. Dotkniecie lasera, a chuj was strzeli.
Cały czas tak gada pedał.
Dobra, co może być w tym trudnego?
No kurwa, co za gówno! Pierdolę tego dziwkarza.
Jeszcze jednego nie ukończyliście, a kolejne chcecie. Co za banda downów, ha ha ha. No ale dobra, w kolejnym musicie unikać ostrzy.
A ja jeszcze muszę się z tym gównem użerać.
Ja też.
Dobra, nie denerwuj mnie już. Nareszcie, kurwa.
Dobra, lecimy z kolejnym.
No nie, tylko ja, kurwa. I co ja mam tu teraz zrobić? Te pajace poginęli, a idź do chuja. Gra nawet świeczki nie warta.
Dobra robota, tylko ty przetrwałaś, ale się tak nie ciesz, bo jest jeszcze trudniej. Przedstawię ci kolejne zasady następnej rundy.
A wiesz co? Spierdalaj.